Kielich przymierza to krew Zbawiciela. Kielich przymierza to krew Zbawiciela. Chrystus jako arcykapłan dóbr przyszłych przez własną krew wszedł do miejsca świętego. Kielich przymierza to krew Zbawiciela. Jezus złożył Bogu samego siebie jako nieskalaną ofiarę. Jego krew oczyszcza nasze sumienia. Kielich przymierza to krew Zbawiciela.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Pierwszy dzień
Bliżej.
Kolumna powinna być troszeczkę bliżej. Proszę zrobić miejsce. Z 5 metrów. Dziękuję. W pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali Go: gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali paschę do spożycia? On odrzekł: idźcie do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: Nauczyciel mówi, czas mój jest bliski, u Ciebie chcę urządzić paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali paschę. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dawał uczniom, mówiąc: bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje. Następnie wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im, mówiąc: pijcie z niego wszyscy, bo to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Lecz powiadam wam, odtąd nie będę już pił z tego owocu winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić go będę nowy w królestwie Ojca mojego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Prośmy Wszechmogącego Boga, abyśmy zawsze godnie składali Jego Majestatowi Najświętszą ofiarę.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, przez paschalne misterium swojego Syna dokonałeś naszego odkupienia. Dlatego w sakramentalnych znakach głosimy śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. Spraw, abyśmy stale doznawali wzrostu Twojej łaski. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali paschę do spożycia? Idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: Nauczyciel mówi, czas mój jest bliski, u Ciebie chcę urządzić paschę z moimi uczniami. Kościół otrzymał Eucharystię od Chrystusa swojego Pana, nie jako jeden z wielu cennych darów, ale jako dar największy, ponieważ jest to dar z samego siebie, z własnej osoby w jej świętym człowieczeństwie, jak też dar z Jego dzieła zbawienia. Nie pozostaje ono ograniczone do przeszłości, skoro to, kim jest Jezus, to co uczynił i co wycierpiał dla wszystkich ludzi, uczestniczy w wieczności Bożej. Przekracza wszelkie czasy i jest w nich stale obecne. Kościół jest wspólnotą, która niezmiennie od wieków szykuje Paschę dla Pana. Kościół jest jednocześnie miejscem, w której Pan urządza Paschę ze swoimi uczniami. Kościołowi została powierzona troska o największy skarb wiary, o Eucharystię. W niej urzeczywistnia się Pascha, zbawcze przyjście Pana. Należycie od tego, czy Eucharystia jest sprawowana w monumentalnej świątyni, czy w ubogiej kaplicy, za każdym razem wydarza się w czasie jej celebracji ten sam cud. Istotna jest jednak świadomość jej uczestników, nasza świadomość, którzy jesteśmy świadkami aktualizującego się nowego przymierza z wieczernika. Wobec tego nie tyle liczy się rzeczywistość miejsca, ile cenna jest nade wszystko duchowa świadomość i dyspozycja Kościoła. W ten sposób Kościół jest depozytariuszem łaski paschalnej, stając się narzędziem zbawienia. Dlatego trzeba nam z drżeniem serca wnikać w dar Eucharystii, ustanowiony przez Pana dla wszystkich pokoleń.
Bądźże pozdrowiona, hostio żywa, w której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy.